Ach, zaśpimy. Idę obudzić małą. Izabela, wstawaj. Co chcesz, mamo? Idziemy do przedszkola. Ja nie chcę. Ania, co mamo? Idziemy do szkoły. Ach, no tak, zapalmy światło. Tylko tu, żeby tacie nie przeszkadzać. Ubierz się, proszę. Hmm. To nie. Wiem. To. Wiesz, jaka temperatura? No, pewnie dwanaście stopni, tak jak zawsze. Hm? Umyję się jeszcze. Tak. Oj, nie, nie moje. A my się przygotujemy. Tak. To co? Jesteś spakowana? Tak, jestem. Dam ci coś do jedzenia, poczekaj tu. Ania też spakuje. Co chcesz? Kanapkę z serem. Dobrze. Kanapka z serem. Pociachałam. Teraz zrobię tą kanapkę. Krzywo mi wyszło. O, tak, kanapka. Pycha. No. Mm. A do przedszkola coś chcesz? Nie. Zapalę światło. Jak tam? Dobrze, mamo. Już prawie jestem gotowa. <clears throat> Okej. Włożę ręcznik. I mogę iść. A masz jedzenie? Nie. To weź coś sobie. Nie chcę tak długo czekać. Szybciej. To się pobaw. Dobra. Mama, pobawisz się ze No potem. Dobrze. Gdzie była ta śniadaniówka? Pamiętam, wkładałam ją. To jest ołówek. Kurde, nie ma jej. Mamo! Co? Śniadaniówka mi się zgubiła. Jak to? Mamo, no mówię ci, zgubiła mi się śniadaniówka, nie ma jej tu. To niemożliwe, masz ją na pewno gdzieś. Nie mam. Och to. W czym ja ci mogę kanapki dać albo jakieś inne jedzenie? W misce. Spakuj sobie wodę, dobrze. Najpierw to. Potem to. Masz sałatkę. Dobrze, dziękuję. I, Izu, Iza, chodź. Idę. Poza tym nie nazywam się Iza. No tak, no wiem, ale chciałaś, żebym tak nazywała. Nazywam się Emilka. Zaprowadzisz ją? Tak, tak. Daj plecak. Na pewno? Tak, poradzę sobie, mamo. Nie podwieźć cię? Nie. Ech. Kochanie, wstawaj. Dziewczyny już poszły. Jak dziewczyny? A, no tak. No, wstawaj. Dobra, dobra. Poczytam książkę. Poza tym ciemno tu jakoś. Nie, nie jest ciemno. Dziewczynki, to idźcie. Pa, mamo. O, jeszcze moja komórka. Chodź. Dobra. Pa. Pa. Chodźmy. Dzień dobry. Dzień dobry. Ja tutaj chciałam przyprowadzić yy, moją Emilkę. Tak, wiem, która to. A, pa. Mua. Zapraszam. Idź zanieść to plecak.
To ja ją odbiorę jakoś tak o czternastej. Dobrze, dobrze. To do widzenia, do widzenia. Która to moja szafka? O ta. Mamy wspólną. Dziękuję. <laughs> Saki. Dzień dobry, Miss. A czy wyjąć coś? Tak, możecie książki wyjąć. Proszę, dzięki. Otwórzcie książki na stronie osiemdziesiątej ósmej. Dobrze, dobrze. Weźcie ołówek albo długopis, co tam macie. Dobrze. Ale dużo tych pudełek. I zróbcie zadanie czwarte. Mhm, tu to. A ja wam poczytam. Dobrze. Tutaj tak. Eee. O, słowo tu jest. Karmimy ptaszki w zimę. Mhm. I, A, U. Skończyliśmy. Dobrze. Teraz ja wam poczytam. Co chcecie? Ja chcę wierszyk. Dobrze. Proszę pani, czy mogę się zdrzemnąć? Tak, oczywiście. Zaprowadzić cię? Nie, dziękuję. Przebiorę się jeszcze w naszą wspólną piżamkę. O, to jest pieluszka. Każdy ją musi mieć. Pójdę odnieść do szafki. To nie moja szafka. O, oj. Wszędzie raczej pozamyk-, pozapinam. Koniec. Ale fajny wierszyk. Piękny był. Tak. Idźcie się bawić. Dobrze. Mój miś. <laughs> Ale dobry napój. No, piłam go kiedyś. Mm. Pyszne banany. O, tutaj jest to zadanie. Mhm, mhm. O, pierwsze jest do domu, więc zaznaczam kółko. Cześć, cześć. Idziemy spać. Dobrze. Dobrze. Przebierzmy się. Chodźmy. Tak, idziemy spać. Jeszcze dwie osoby. Dzięki za pomoc. Poradzę sobie z nimi. To pa. Chodźcie. Ale pewnie dobrze im się śni. Śpi. Mm. Tak? Tak? No, dzień dobry. Ja tu chciałam odebrać Emilkę. Dobrze, dobrze. Czekamy. Śpią akurat. Dobrze. O, dzień dobry. Dzień dobry. Jej szafka jest tu. Emilka. Co? O, już jesteś. A ja nie chcę iść. Czemu? Hmm. Ja chcę zostać. Po co? Hmm. Chodźmy. Możecie wstawać, dzieci. Dobrze, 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 dobrze. Co się stało? Nic. Chodź się przebierzemy. Ja też pewnie niedługo idę. Ja też. Czym się przejmujesz?
A niczym. Chodźmy. Gdzie moje miejsce? A, no tak, tu. A moje tu. I ostatni. Dobrze, następne zajęcia. Teraz muzyka. Dziś jesteśmy u myszek i gramy naszą muzykę. Robimy, tuptamy i sobie ładnie gramy. Chodźmy, idziemy już do domu. Tak, do domu. Jesteśmy. Cześć, mamo. Cześć. Fajnie było? Tak, super. Zjadłaś sałatkę? Tak, dobra była. Mm. O. Nie ma żadnej pracy domowej. Było zastępstwo. O! Była chora pani? Tak, tak. A u ciebie? Fajnie, mówiłam już. Idę się bawić. Rozpakować ci plecak? Nie, nie trzeba. Mm. Emilka, głodna jesteś? Nie, nie jestem. Na pewno? Bo, bo będę robiła obiad. Obiad po. Ach, ty tak czasami dziwna jesteś.
To nieprawda. Czasami prawda, czasami nie. Co mogę zrobić na obiad? A nie wiem, zrób kurczaka. Ja chcę pooglądać telewizję. Tata, idź. Czytam książkę, jeszcze dzisiaj nie czytałam. A ja porobię zdjęcia. A ja zrobię obiad. Tak jak prawie codziennie. O, ręką los mam gorąco. Co chcesz, mała? Ja? Spaghetti. Albo nie, sushi. I, dobra. Sushi z, sushi z rybą może być? Be, nie lubię. Już zrobiłam. A fu. Położę na talerzu ci sushi. Chodź. Albo nie, nie idziesz. Kurczak gotowy. O nie, wzięłam... Ups. I sok. To w sumie nam nie jest tam potrzebne. I soczek. I jeszcze jeden soczek. O, nocą będzie idealnie. Mhm. Zaraz będzie trzeba iść spać. I niedługo będzie dobranocka. Tak, dobranocka, moje ulubione. Dam wam tofu. Dobrze. Kanapkę z tofu raczej. Okej. Tato, a tobie dam ogórka. O, dziękuję. Mmm, sushi. <laughs> Mama, gdzie siedzisz? A ja usiądę sobie tu. Albo ja tu. Mm, moje miejsce jest chyba tutaj. Proszę, mamo. Mm, dziękuję. A jeszcze naleję wam wodę.
Dziękuję. Dziękuję. A, przesunę sobie. To powiedzcie nam, co robiliście w tej szkole, w szkole i przedszkolu. Fajnie. No i to tyle. Mm, super. Nawet dobry te, ten obiad robisz. A dziękuję. Kurczaczek. Mm, ale pycha. Mm, pyszne. A będzie deser? No nie wiem. Chyba nie mamy żadnego. O, szkoda. Ale jutro na pewno jakiś kupię. Będzie coś dobrego. No super. A teraz dziewczyny, umyjcie się, wejdźcie, wejdźcie sobie w piżamki, poczytajcie, pooglądajcie coś. Dobrze, a my, my pójdziemy już spać. Okej. Przebieram się też. Ja cały czas byłam. <laughs> Poszli spać wcześniej niż my. To co, my idziemy? Nie, też. Ja nie chcę jeszcze spać. Bo zgaszę światło. A nie, dobra. <laughs> Ja pójdę się przebrać, a ty się pobaw. Ja się boję. Nie bój się. A jest strasznie. Okej. I teraz się przebiorę. Gotowa jestem. Porobię coś. Mm. Ale fajne te filmy, no. Chodźmy już spać. Nie jest.